No cześć, z tej strony Wędkarstwo Wordzio. Jadę dzisiaj sobie z kolegą Mateuszem na staw. Nie wiem, czy jest to staw prywatny dokładnie, ale Mateusz już ponoć tam kilka razy łowił. Czekaj Mateusz, powiedz, co tam są za ryby. Bo my, znaczy ja dobrze nie wiem, bo tam nie byłem. Wiem, gdzie się ten staw znajduje. Liny? No, płocie? Japońce na pewno są.
No, na stówę.
Japońce. Właśnie tu kolega Mateusz. Łowimy dzisiaj na e, gruntówki, czyli feeder i spławikówki, przynęta czerwony robak i biały. No, pinka taka, drobny robak biały. No, to więc e, widzimy się na miejscu. A, jeszcze dodam właśnie, że e, ten staw właśnie e, też e, niedawno słyszałem. Coś tam słyszałem, że na tym stawie są jakieś, e, co tam mówiłem, a sumy. Że są tam sumy. No, ale że nie mamy mocnych zestawów, to na pewno nie będziemy łowić. To tak, to widzimy się na miejscu. No siemanko, e, jesteśmy już nad łowiskiem. Wcześniej byliśmy po tamtej stronie. Tu widzicie, gdzie palcem pokazuję, to tam najpierw panowie łowili. Właściwie wcześniej byliśmy tu, tu było parę brań. E, właściwie prawie miałem jedną rybę. Hamulec był źle ustawiony, nie wiedziałem. E, łowimy na balonki, spławikówki. Już spławiki są, będzie widać. Ok. I Mateusz się już zabawia w robienie zanęty. Już dodał melasę i wszystko. O, i tak. No, już powinno być dobrze. Dam. Trzeba ustawić dobrze statyw. O, już on tam robi.
Dałeś? Tu już jest melasa, taka piernikowa, trochę białych robaków i taki atraktor, e, dragon, kminek na płoć i moja zanęta, którą sam zrobiłem. I właśnie Mateusz już się lepiej. A już taka trochę ciemna się zrobiła przez tą melasę, nie?
No bo ja więcej melasy dałem.
No fajnie, nie?
Nie, za dużo będzie. Za dużo, zostaw.
Dużo? Dobra.
Bo ona się w wodzie nie rozpuści.
Już.
Trzeba, bo tu miejscami jest cała melasa. Trzeba ją, wiesz.
No. Ale fajnie, teraz ciemna taka, nie?
No taka średnio ciemna. Widziałem ciemniejsze, o wiele ciemniejsze. Murzyńskie takie.
Czekaj, do, może dosypię jeszcze, co?
No.
Dosypię. Czekaj. Wystarczy, nie?
No.
Dobra, zobacz tyle.
No i gitara się ma. Od razu jaśniejsze się zrobiło.
No, takie jasne. Jasna zanęta odstraszy drobnicę. Pokaż, weź zobacz się lepiej. Sitka nie mamy. Ja właśnie sobie sitko kupiłem i już nie testowałem lepiej.
No jest dobrze, nie?
No dobra, to wypadł. O, patrzcie, zobaczcie, coś takiego, takie kuleczki będą lądowały do wody.
Okej, chodź.
No.
No daj, zobaczymy, pokaż jak to.
E, no i właśnie Mateusz teraz będzie wrzucał do wody. Idziemy z nim. I taki stawik. O, wrzuca. O.
Jedna poleciała.
Tam w twoją miejscówkę.
No to była słabo z mocno.
Tam rzuć trochę. I tam możesz podnęcić. I tam dalej. Dalej jest mój spławiczek. Gdzie jest twój spławik? Patrz, jedzie ci. Patrz, masz branie, masz branie, masz branie. To nie, poczekaj, poczekaj. Mateusz ma branie. Poczekaj. O, jest, do... czekaj, czekaj.
Wiem, wiem, ładnie.
Mateusz ma branie. O, już i. Masz?
Jest.
O.
Zerwała się!
A co było, było coś?
No to coś większego, chłopie.
Poszło. No, sami widzieliście.
Od razu <laughs> to zadziałało.
Zanęta właśnie zadziałała. Moja zanęta.
Najlepsza w wodzie.
Dobra, i widzimy się przy jakiejś fajnej sytuacji, czy przy rybce. No i tak, patrzcie. Chwila czasu od tego ile?
Po chwili.
Z dziesięć sekund.
Minutka. Minutka.
Minutka nawet nie. Ła, się w haczyk wbiłam. Wbiłem.
Tak nawet większa taka, nie?
No, wzdręga ładna. Pokaż się, weź tak trochę, bo jest za bardzo nie widać.
Uciekaj.
Dobra.
Nie pierdziel, że uciekła.
<laughs> Coś takiego, sami widzicie.
Jest. Ej, weź siatkę weź.
Fajna, fajna wyprawa, z Matim jesteśmy.
Siatkę weź.
Może jeszcze niedługo z kuzynem pójdziemy z Kasprem, nie?
No, z, z bąblem.
<laughs> Mój młodszy kuzyn. No, coś takiego widzicie.
Młodszy kuzyn w moim wieku.
Ale się rzuciło. Widzicie tutaj.
Oko je wyplułem niechcący.
Nie, tak zaskoczyłeś. Dobra. To na razie tyle. No i Mateusz złowił płotkę. Możesz pokazać ją.
Czekaj tylko.
Robimy kolejną.
Ale znowu mnie obsrało.
Znowu robię zanętę. Pokaż. Coś takiego idzie do siatki. O, u mnie też jest branie. Weź poczekaj.
Kurwa.
U mnie też jest branie. No, taka rybka.
Taka płoteczka.
Idzie do siateczki. I Mateusz już pakuje. O, czekaj, u mnie też jest branie.
I ta siatka sama się zanurzyła.
No, no. E, no więc tak, teraz pokażę e, mój i Mateusz, raczej moje i Mateusza akcesoria, takie pudełeczka. Tutaj. No, weźmiesz sobie od Mateusza.
Bullseye.
Coś takiego. Tutaj macie nartę, macie sznurek. Co to jest? E, czekajcie, jeśli to widzicie, <laughs> zrobię zbliżenie, bo mam tu taką kamerkę na głowie i będzie trochę widać. Weź, weź to zbliżę. Co ty masz? No nie widziałem. Dobra, czekaj. Macie złotą rybkę. <laughs> Płot. To taka mała, kurde. No, by się strzeliła. O, no kurde, nie, pewnie tak się nawet nie zanurzył, nie? Nie się tam. Tutaj sobie Tyczki, Dragon dwadzieścia gram, Dragon dwadzieścia pięć gram, Dragon piętnaście gram, gram.
Bullseye.
O, kolejne jakieś haczyki. Ej, gumki ci się te powysypywały.
Zawsze metody to jest taka miarka, tutaj jednym obrotem gram do pisania, tutaj gram, sneki, koszyki, posągi, zabawki, spławy, fajna konkurencja, peletem. Jak coś, ten pelet już mam. No tam różne takie leżanki, silikony, foremka, tam takie wiertełko do kulek proteinowych i do peletu. No i tak to właśnie u mnie wygląda. Widzicie, to jest takie pudełeczko, fishing box, coś takiego. Fajna bumiareczka tu jest. Widzicie. No i Mateusz stara się dalej coś złowić. Tutaj jesteśmy przy takiej drodze. No i tu właśnie jesteśmy tak blisko takiego fajnego stawu. A zarzuciłeś mi? A ja patrzę, gdzie moja wędka? Tu łowca Mateusz. No. To tyle na razie. No tak, już kończymy. Tu z...
Był leszczyk.
No, Mateusz zerwał, ja zero ryb, Mateusz bardzo sporo ryb. W siatce trochę tych ryb jest. Tam pokaż. No.
Cztery.
Ale ta wzdręga jaka ma, pokaż ją.
To jest płotka chyba.
Pokaż. Co chyba ta, pokaż. A daj do ręki. No się wróć tak.
Suka byt na chuj. Dawaj teraz tą. To jest taka.
Weź czekaj, czekaj, tu wezmę.
Chodź, gdzie się wierci?
I tu koło kamerki. Poszła.
Kolejne suczki.
Ej, patrz, ta chyba nie żyje. Patrz, ta leży.
No nie wiem, co się stało. O, to jest taka największa.
No płoć ładna. Daj, no ładnie, pomóż. Do widzenia.
Z tą małą będzie źle, o tam widzicie.
Po prostu za mała była, nie przeżyła. I teraz wzdręga średnia taka.
Z ręka. No żyje?
No.
Ech.
Szybka.
Jeszcze. No.
I cztery rybki, był ładny nastrój.
No tutaj przy brzegu. O tu widzicie, tam wcześniej łowiliśmy, tam przy tych, tu.
Teraz na zakończenie ognisko. Ładne zrobimy. Gdzie masz zapałki?
No, to ja tobie dałem. Ale dobra, to jest y, tyle tego filmiku. Zachęcam was do subskrybowania mojego kanału, lajkowania.
Gdzie zapałki?
I to na tyle. Cześć.